Witam. Aby sobie ułatwić pracę z pocztą Gmail, można sobie segregować wiadomości, które do nas wpływają. Aby zrobić segregację wiadomości, można utworzyć sobie foldery. Aby utworzyć foldery, należy zrobić następujące rzeczy. Wybieramy sobie przykładową wiadomość, następnie etykiety, utwórz nową, wpisuję sobie etykietę, jaką chcę. Ja przykładowo nazwę ją Gmail. Klikam utwórz. I jak widać w tym momencie utworzył mi się folder Gmail. Aby do tego folderu trafiały wiadomości spod tego adresu jako wiadomości administracyjne od Gmaila, należy kliknąć więcej, filtruj wiadomości tego typu i tutaj określamy, od jakiego nadawcy mają trafić wiadomości do tego folderu. Tutaj mamy adres od nadawcy. Zostawiamy to tak jak tu jest. Tutaj będzie oczywiście może być inny adres, bo to jest adres po prostu nadawcy, z którego to adresu przyszła ta wiadomość. A następnie tutaj określamy sobie, po jakim słowie on ma tą wiadomość wrzucić w daną kategorię.
Przykładowo wrócę sobie do tej pozycji i wpiszę sobie temat, że ma wrzucić tą wiadomość do folderu Gmail, gdy nadawca będzie, kiedy w wiadomości będzie podany, a następnie klikam sobie tutaj i tutaj wybieram sobie akcję, która ma być wykonana, aby zastosował nam i wrzucał automatycznie do folderu Gmail. Należy zaznaczyć zastosuj etykietę, a następnie wybrać etykietę, która ma być zastosowana, w tym przykładzie Gmail. Klikam i akurat ja sobie mogę zaznaczyć tą opcję zaznacz filtr także do trzech pasujących wątków. Więc ja sobie klikam, ale jeżeli tej opcji nie ma, to znaczy, że po prostu nie ma wątku spełniającego te kryteria na chwilę tworzenia tej reguły. Ale akurat u mnie są, więc dlatego mam tą opcję. I po sprawdzeniu, że wszystko jest dobrze ustawione, mogę kliknąć utwórz filtr.
I jak widać, filtr został utworzony. I te wiadomości, które były w skrzynce odbiorczej, są przeniesione do folderu Gmail. I tak to pokrótce wygląda. Dziękuję uprzejmie. Pozdrawiam. Łukasz Grudziecki i do usłyszenia.